Dlaczego Darth Vader walczy jedną ręką? Jeśli kiedykolwiek oglądaliście walki Dartha Vadera, mogliście zauważyć, że często używa on tylko jednej ręki, gdy dzierży swój czerwony miecz świetlny. To nie jest przypadkowy wybór ani kwestia stylu. Za tym stoją konkretne powody, które ukazują zarówno psychologiczną głębię, jak i strategiczną przewagę, jaką Vader stara się osiągnąć w walce. Przede wszystkim walka jedną ręką to znak pewności siebie, a nawet arogancji. Gdy Vader decyduje się używać tylko jednej ręki, wysyła jasny sygnał do swojego przeciwnika. Jesteś dla mnie zbyt słaby, abym się musiał wysilać. Przeciwnicy tacy jak rebelianccy żołnierze czy Kanan Jarrus to dla Vadera jedynie przeszkody, które nie wymagają pełnego zaangażowania. Walcząc jedną ręką, Vader nie tylko oszczędza energię, ale także poniża swojego oponenta, pokazując, jak wielką przewagę nad nim posiada. Jednak to nie wszystko. Walka jedną ręką daje Vaderowi dodatkową wolność i elastyczność w korzystaniu z mocy. Vader jako mistrz ciemnej strony jest mistrzem w posługiwaniu się mocą do manipulacji otoczeniem i przeciwnikami. Jedną ręką może walczyć, a drugą używać telekinezy, by na przykład rzucać przeciwnikami o ściany, dusić ich na odległość, czy nawet wyrywać broń z ich rąk. W ten sposób łączy walkę fizyczną z atakami z użyciem mocy, co czyni go niemal niepokonanym przeciwnikiem. Są jednak momenty, kiedy Vader używa obu rąk, a to również jest znaczące. Kiedy widzimy go walczącego oburącz, oznacza to, że napotkał przeciwnika, którego darzy szacunkiem, choćby niechętnym. Przykłady takich walk to jego starcia z Luke'em Skywalkerem, swoim synem, czy Ahsoką Tano, dawną uczennicą, która niegdyś była mu bliska. W takich chwilach Vader uznaje, że jego przeciwnik może stanowić realne zagrożenie, więc angażuje się w pełni, wykorzystując swoje ogromne umiejętności szermiercze. Warto również zauważyć, że walka jedną ręką ma swoje korzenie w przeszłości Anakina Skywalkera. Już jako młody Jedi, Anakin był znany z tego, że walczył agresywnie i z wielką pewnością siebie, często wykorzystując swoją fizyczną siłę, by pokonać przeciwników. Przemiana w Dartha Vadera nie zmieniła jego podstawowego podejścia do walki, ale wzmocniła jego przekonanie o własnej wyższości. Walka jedną ręką to w pewnym sensie echo młodzieńczej arogancji Anakina, która przekształciła się w mroczną pewność siebie Vadera. Ponadto walka jedną ręką jest także symboliczna. Jedna ręka na mieczu świetlnym, a druga swobodnie gotowa do użycia mocy to obraz potęgi, której niewielu jest w stanie sprostać. To właśnie ta pewność siebie i kontrola nad sytuacją sprawiają, że Vader jest jednym z najbardziej przerażających antagonistów w galaktyce. Wreszcie warto wspomnieć o psychologicznym aspekcie tego stylu walki. Vader nie tylko walczy, ale także gra umysłową grę ze swoimi przeciwnikami. Używając jednej ręki chce wywołać strach, niepewność i poczucie bezsilności u swoich wrogów. W ten sposób nie tylko dominuje fizycznie, ale także psychicznie, co często wystarcza, by złamać opór przeciwnika, zanim jeszcze walka na dobre się rozpocznie.
Podsumowując, decyzja Vadera o walce jedną ręką nie jest przypadkowa. To przemyślana strategia, która łączy w sobie elementy arogancji, dominacji, kontroli nad mocą, a także szacunku dla niektórych przeciwników. To wszystko sprawia, że Darth Vader jest postacią nie tylko potężną, ale także pełną złożoności, zarówno jako wojownik, jak i mistrz ciemnej strony.